Siemano ludziska, z tej strony Emuro i po przerwie wracam do was, oczywiście. Yy, tutaj jestem na serwerze FreeBuild czy jakoś tak na Minecraft. Yy, wersja jeden kropka pięć kropka dwa. Yy, I P oczywiście będzie w opisie i, i na początek powiem wam, skąd mam tę głowę. Głowę można kupić od ludzi, ale zdobyć to już nie wiem jak. Ktoś chyba ze skinem yy, na przykład yy, S K F-a yy, zginie, to wtedy inna osoba bierze jego głowę i zaczyna strzelać. Ale dobra, pokażę pierw wam mój dom. A, a to jest mój lokator. Tak, współlokator, przyjaciel w życiu realnym. Dobra, w tej skrzyni mam takie takie rzeczy, no takie inne rzeczy, o. Na przykład kości, butelki, wagony, pióra i tabliczki. Tutaj są piece oczywiście. Mamy tutaj kilka pięter. Pierwsze piętro to jest mój pokój, to jest magazyn, oczywiście rzeczy, narzędzia i, i zbroja. Te jedzenie, takie ważne surowce i takie i, i takie duperele, deski, świe, drzewo, de, dirt i tak dalej. Dobra, idziemy teraz na ostatnie piętro, czyli drugie, i tutaj mamy farmę. Farmę kakao, plantację kakao. Mamy tutaj jeszcze dynię. Kolega zniszczył. Mamy dynię, arbuzy. Okay. Napiszę tylko nie skacz po tym. Dobra, bo niszczy. To bierzemy. E, tutaj oczywiście jest komenda kit tools, żeby dostać narzędzie, żeby dostać początkowe rzeczy. Takie e, kit tools. Chcemy te, te rzeczy. No oprócz tej butelki, złote jabłko pięć i dwadzieścia pieczonych jabłków. Mamy tutaj jeszcze plantację marchewek i tutaj ziemniaków. Teraz je posadzę.
Oczywiście. No i kaktu i kaktusy. Bo niestety y, trzciny nie, nie wiadomo czemu nie ma w sklepie. Ale potem wam pokażę sklep. Dobra. Na razie idziemy na spawna. Spawn, no jak spawn, tutaj piszę wszystko, nawet TeamSpeak. Y, tutaj są warpy, tutaj tam dalej nie byłem. Ale dobra, idziemy na warp miasto. Czekajcie, Skype. Ty. Jakbyście widzieli, dobra. Y, tutaj jest cała administracja, czyli yy, właściciel yy, tam w, nie, nie mogę przeczytać pierwszego, tylko widzę Florian, potem Erosonin, czegoś tak, Hlaver, Admin Super Ciastko, Creepy Scout, Chris, Eve. Potem Super Mod, Major Pietrow, Damian jeden trzy dwa cztery, Moderator Sif czy Ens. Tutaj mamy Kid Mood, yy, Aguo, Shop zero sześćdziesiąt dziewięć i Slius trzynaście. Tutaj mamy oczywiście Ender Chest, tutaj w mieście. Tutaj mamy regulamin. Nie obrażaj nikogo, nie spamuj na czacie, nie używaj wspomagaczy, nie reklamuj innych serwerów, nie patrz rangę G M, nie buguj expo na kuboidzie, zakaz robienia multikon, nie używaj capslocka, nie proś o itemki, administracja nie może rozdawać gąbek. Szacunek. Jeżeli dany moderator, administrator nie, nie ma szacunku do graczy lub administracji, może spotkać go kara. W postaci ra-, ranga w dół X X, degradacja X X, ban perm X X, ban I P X X. Kultura. Jeżeli dany moderator, administrator obraża gracza, administratora, może spotkać go, spotkać go kara w, w postaci rangi w dół, degradacja, ban perm, ban I P. I oczywiście rozdawanie itemów. <clears throat> Jeżeli dany moderator, administrator rozdaje item dla danego gracza, V I P a, super V I P a, dziewczyna, może spotkać go kara w postaci ranga w dół, degradacja, ban perm, ban I P. Dobra, mamy tutaj kilka rzeczy. Tutaj mamy enchant. Mm, właśnie przy okazji sobie zenchantuję mm, mój kilof i wydajność czy I S O mam lepszy.
I tutaj jest do trzydziestego levela. Tutaj na dole ma, y, tutaj jest P V P, nie radzę wchodzić bez dobrego E Q. Tutaj mamy działki. Nie ma tam prawie miejsc, ale zawsze się znajdzie. Tutaj jest survival, czy, czyli wiecie, o co chodzi. Y, tutaj jest mob arena, pokażę to potem. Na dole sprawdzimy. Jest wyjście do miasta. No i idziemy. Jest jeszcze takie kilka warpy. Warp, na przykład ciasteczka. Nie wiem, a no tutaj kupujemy takie warp ciastka. Des? Tego nie sprawdzałem. Działki duże, działki małe. A, możemy kupić sobie działki. Gr-, yy, warp, powiem wam. Działki Enchant Gravi-, Graviton. Nie wiem, niestety wszystkie sprawdzałem. Yy, latanie ban, latanie ban. Miasta. Latanie ban. Yy, ale o co tu chodzi? Dobra, yy, warp. Yy, kartof, kartofle. A i właśnie, na, na niektórych war-, warpach nie można wpisywać inne warpy kartofle. Nie wiem. Tutaj może, aha, możemy kupić tak, warp, yy, warp Koloseum to jest P V P, kopalnia potem, moby. To jest chyba mob... O nie. Tutaj zdobywamy normalnie oks. Mm, tutaj mamy yy, zasady zalecanie ban po podaniu, to nie trzeba stanąć na odpowiednie pole, tak nie. Postanowić na źle pole spadać w dół, a na prawidłowe, prawidłowe przejście dalej. O, idziemy. Teleport do miasta. Mhm. Nie wiem, jak są, jak to zacząć. Dobra, kolejny warp. Parkour potem, P V P nie, sklep. A, spawn muszę wpisać. Aha, muszę tędy chyba wyjść, tak. Warp, dobra, warp, y, sklep. Warp sklep mamy. Uzbrojenie, narzędzia uzbrojenia, czyli wszystko diaksowe, no prawie diaksowe. Tutaj powinno być, tutaj coś dodadzą pewnie. Dobra, tutaj są tylko narzędzia, ale uzbrojenia nie ma. Znaczy o zbroję mi chodzi. Tutaj mamy takie narzędzia budowlane. Ja korzystam z tego. Mi się przyda do budowy domu. Mm, tutaj są surowce takie. Tutaj kupowałem nasiona do farmy.
A tutaj są, jest jedzenie, po prostu jedzenie. Tutaj też kupowałem y, te y, ziemniaki i ten, no, y, marchewki. Lewym przyciskiem myszy nacisk- naciśniemy na y, na przykład na, jak mamy ziemniak, klikamy y, ty lewym i dostajemy pieniądze za to. Ja to akurat sprzedam, czekajcie. Ym, dobra, idzie, tutaj już nie ma nic. Gdzie tutaj sprzedają y, bardzo y, głowy, bo się opyla, dobra. Y, Warp, na czym skończyłem? Warp, o teraz warp skrzynki. W warp skrzynkach jeszcze nie byłem niestety. A, to po prostu tutaj mamy swój, tutaj możemy postawiać rzecz, tak? A nie, nie możemy, dobra. E, więc teraz pójdziemy na warp. A, bym zapomniał. Warp parkour. No, na tym parkurze jeszcze nie przeszedłem go, ale pokażę wam tam się go trochę, jak umiem trochę przeskakiwać. Doszłem najbardziej do płotków, ale zawsze tam spadam na jednym. Tutaj jest właśnie głupi moment. E, tak, mamy takie skakanie na y, tych blokach jednopłytowych, potem na latarni, na, na drabinkach, płotki, kaktusy, ym, płotki znowu, ten y, soul sand, y, lód y, i, i ziemia, ten, y, ten śnieg, lód, śnieg, y, ziemia, blok żelaza, blok żelaza, blok żelaza i koniec. Tak to jest. Teraz spawn i warp plus. No, a i warp plus. No wiecie, w warp plus to po prostu mamy wydobywać drewno. O, to jest wszystkie możliwości. Tutaj niektóre są, że są y, te, y, że nie mamy uprawnień do ich zdobywania. A i są jeszcze prace, job. Na przykład, aj, nie pozwala, to spawn. Job, job, jobs, jo, jo, jobs, bros. Są takie prace jak drwal, górnik, digger, farmer, łowca, rybak, kowal, brewer, enchanter. Ja oczywiście wybrałem drwala i górnika. Dobra, teraz idziemy na warp kopalnia. Na warp kopalni po prostu <clears throat> kopiemy y, kobla i postaram wam się zademonstrować, co się stanie. O, widzicie? Z kobla może wypadać takie, takie rzeczy. Czekajcie, zbiorę sobie. Y, patyk wywalę. I mogą wypaść tu diaksy, y, żelazo, szmaragd, y, złoto, ale i exp, buteleczki expa. O kurde, nie mam miejsca. Albo tak, dobra. Na chwilę pójdę do mojego domu.
Ten, ten współlokator sobie tak chodzi. Dam, dam może do swojej skrzyni. Dobra, odłożę to, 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 to. I na razie idziemy. Dobra, co ja mam? Tak, warp, kopa, nie warp. Na czym skończyliśmy, bo nie pamiętam. No warp, kopalnia, no tam wszystkie wypadają. Przepraszam że la za lagi, ale mi się włączył internet. Dobra, co wam tu jeszcze pokazać? Ym, wrócę do was za chwilę, sprawdzę, czy się ładnie wszystko nagrywa, więc za, dla mnie to potrwa dla was sekundka, więc... Dobra ludziska, już jestem, wszystko pięknie się nagrywa, tylko głos jest taki mm, bardzo cichy, nie wiem czemu, więc sobie, czekajcie, o, dobra, może teraz będzie, będzie głośniej. I to tak. Yy, nie wiem wam co mam jeszcze pokazać i jak zwykle kolega zniszczył, muszę poprawić. No więc nie wiem co mam jeszcze pokazać tutaj. Hmm. Nagram, jeśli pod tym filmikiem będą chociaż dwie łapki w górę, nakręcę, e, nakręcę inny odcinek z Minecraft, może nakręcę odcinek z Minecrafta albo z coś innego. Więc na razie ludziska, żegnam się z wami, Emuro siedemdziesiąt sześć, na razie.